Ewentualnie jakby robisz coś u góry i ci wpadnie do miski, to sobie otwierasz dekielek i wsadzasz rękę.
To sobie możesz ściągnąć. O. No widzisz, ja o tym nie pomyślałem. Zwracam honor. Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Seat Ibiza. O, tutaj jakieś sajlakony. Tu jakieś przecieki delikatne, nie?
No to nie patrz.
No. Ale to nas w zasadzie nie interesuje. Tutaj właściciel kupił sobie E G R-a. Mamy gdzieś tego nowego E G R-a. No i to jest, żeby było drożej, to jest taki cały moduł.
Z chłodniczką, z elektryką.
Tak. Myślę, że nienaprawialne. Może się mylę. Nie wiem. Żeby było jeszcze drożej, to jeszcze jest takim mało, dostęp, mało dostępnym miejscu, albo chujowym miejscu. Jaki, Michał, plan, o pardon, jaki mamy plan na tego ogra?
Jaki mamy plan? Rzucę sobie zawieszenie i zobaczę co dalej. Czy, czy będę musiał jeszcze demontować D P F-a, czy nie. Eee, to się okaże dopiero po zdemontowaniu sobie zawieszenia.
Nie będziemy tutaj dudrać palcami, bo zazwyczaj tak wychodzi z tego, że
Hmm. I tak, że wychodzi dłużej.
i wychodzi dłużej i tak na końcu się okazuje, że trzeba demontować kołyskę. Co jeszcze taka miska, fiku, miska fikuśna. Właśnie zastanawiam się, jak... A ktoś już tutaj był. Tu jakiś jest ten, inna podkładka, tu jest inna podkładka. Po co taka miska? Chyba po to, żeby było drożej, tak?
Po to, żeby... Nie wiem po co.
Po co?
Że możesz wymienić panewki bez demontażu miski.
O!
<laughs> Ściągasz sobie, ściągasz sobie dekielek.
Zbiorniczek. No, dekielek tu jest taki.
Ewentualnie jakby robisz coś u góry i ci wpadnie do miski, to sobie otwierasz dekielek i wsadzasz rękę.
To sobie możesz ściągnąć. O. No widzisz, ja o tym nie pomyślałem. Zwracam honor. A tak szczerze to napiszcie w komentarzach, po co jest taka tutaj konstrukcja, bo powiem szczerze, że nie wnikałem nigdy. A ty żeś kiedyś demontował taką miskę, czy nie?
Nie, ale to może być też po to, żeby po prostu więcej oleju weszło, nie? Żeby była większa pojemność smarowania.
Może być.
Teoretycznie mogli to tak wykombinować.
Ugryź, a że im tu półośka przeszkadzała, to sobie ucięli tak.
Na przykład.
No, także demontujemy zawieszenie, zobaczymy, czy jakieś niespodzianki przy demontażu wyjdą, oby nie. Auto ma przejechane już trochę. Auto ma trochę przejechane, właśnie mówi, że się nic nie psuło, więc czas najwyższy, że tak powiem. Zaraz wam pokażemy, jak zdemontujemy kołyskę, czy były jakieś komplikacje i czy będzie lepszy dostęp do demontażu tego E G R-a, zaworu recyrkulacji spalin.
Michał, może pokażemy element, który jest uszkodzony.
Poczekaj. Już, proszę.
O. Tutaj mamy ten element uszkodzony. Widzicie, jak tutaj sadza wylatuje na zewnątrz. I tak, tutaj co wam możemy doradzić, że jak będziecie mieć pomysł, żeby to robić bez demontażu kołyski, to jest ciężko albo mission impossible.
To jest ciężko.
I bez demontażu, i bez demontażu D P F-u.
D P F.
Tak, D P F pojechał teraz do czyszczenia. Przyjechał Szymek z cleaner D P F, Szymek Kadula z Liszek i go wyczyści. Mm, tutaj jeszcze przy okazji demontażu kołyski Michał zauważył, że ten łącznik stabilizatora puka. Dzwoniłem do właściciela, mówię, że teraz jest dobre dojście. Wymienimy i jeden, i drugi. I przy okazji będzie nam prościej teraz wymienić też te podpory stabilizatora. Te gumki. Koszt jakiś niewielki, a przy okazji można coś dobrego uczynić dla tego auta, tak? Czyli tutaj nam z planowanych części, znaczy nieplanowanych części tam doszła tak, obejma do e, wydechu, do D P F-u,
Obejma uszczelka do D P F-u, uszczelka pod jedną rurkę do E G R-a.
a pod tą rurkę w końcu jest uszczelka, czy nie ma?
Cała śruba z dwoma o-ringami i to wygląda tak.
Czyli to występuje, o. Czyli tutaj nie ma, e, nie ma, nie ma, nie ma samych o-ringów, tylko tutaj przychodzi w zestawie z, z tą śrubą, tak.
Samych o-ringów. Ze śrubą.
Patrzyłeś mniej więcej, czy podobny jest ten, co przyszedł? Może go porównamy? Mniej więcej?
Eee, no podobny jest, tak. Daleko patrząc jest podobny.
Mówisz? No to dobra, to my to bierzemy się dalej.
Zaraz będzie na wierzchu, to sobie porównamy.
O właśnie, to zaraz będzie na wierzchu. Michał zawoła mnie ze stanowiska geometrii i będziemy dalej dogrywać i dumać. No, zrób teraz, jak się kopci. Poświeć tak, żebyśmy... O!
Tak nie da się tak wszystko.
To ja będę.
Czekaj teraz.
Patrz, auto wyłączone, a spaliny idą.
Magia.
Imagine. I co, panie Michale, wygląda, że to jest to? Czyli prawdopodobnie usterka została prawidłowo zdiagnozowana.
Zdiagnozowana.
Czy mogło to mieć wpływ na nadmierne zapychanie się filtra D P F?
Jak najbardziej tak.
No, także tutaj, tutaj Wymienimy na nowe. Czekamy na D P F, bo poszedł do czyszczenia, do prania. To chyba jest taka też typowa usterka, bo wielu i w Passatach i też jest podobne rozwiązanie i też tam te,
Nie pamiętam, jak jest w jeden sześć H D, T D I-kach, czy jest taki sam E G R, czy, ale tam nie wiem, czy tam coś nie było z elektryką, ale też w miarę często padało w tych, w tych jeden sześć właśnie, z tego co pamiętam.
te też, też taki sam chyba. No, no w każdym razie przyczynę zapychającego filtra mamy. Prawdopodobnie będzie wyczyszczony filtr, będzie... O, pokażemy, jak to wygląda środka.
Zwykła guma.
Mm.
A tu już jest zwykła guma spalona. Jest rozerwana całkiem.
No, to on tak nie wraca do końca chyba.
Mhm.
One się też tutaj chyba często na tych wajchach wyrabiały, na tych yy, bolcach.
To jest możliwe. Tu jeszcze się nie zdążyło chyba wyrobić. Chociaż oryginał na pewno, z tego co widziałem.
Oryginał, no.
Dziesiąty rok. A tutaj właśnie fajnie wodą, wodą daje z tego, z kanału ze spalinami.
Czyli też już musiało coś być nieszczelne?
No te chłodniczki chyba też padały z tego co kojarzę, a, a ten, płynu w zbiorniku było mało na pewno.
Też padały, no tylko i auto kopciło wtedy, nie? No, czyli może zostaną upieczone dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli i problem z uciekającym płynem, problem z nadmiernie zapychającym się filtrem D P F i z kopceniem auta z rana.
Może też już coś spalało.
Bądźmy dobrej myśli.
Mogło z rana, no.
W którymś poście Wam wspomnimy, czy pomogło, czy nie pomogło, no ale ewidentnie uszkodzone jest i też błędy komunikowało yy,
Złej pracy E G R.
dokładnie. I jeszcze tam zauważyliśmy, że też był atak kuny, bo od której sondy są przewody ponadgryzane.
Trzeba ogon lisa.
Ogon lisa, tak. No, to apelujemy, jak ktoś ma za dużo ogonów lisa, to tutaj zgłoście się, to sprzedamy Wam w warsztacie, bo jest co drugie auto z atakiem kun. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.